Dzisiaj w Newsweeku znalazłem, że prezydent Wrocławia, Sutryk, jest jednym z najlepszych prezydentów miast w Polsce. No nie, ja jestem zupełnie innego zdania, że jest jednym chyba najgorszym, <laughs> jeżeli tak można powiedzieć. O, to jest moje okno. <clears throat> I co ja chciałem? No dzwoniłem przed chwilą, jest 19 październik 2022, godzina dziś koło 18. Dzwoniłem na 112 i mówię do baby, że na Koreańskiej i Chińskiej zrobili głęboki wykop kanalizacyjny, jest źle zabezpieczony, jest nieoświetlony, lampa nie świeci, że autobusy nie mogą przejechać, ocierają się o barierkę, że przesunęły tą barierkę 10 centymetrów. Widziałem, jak autobus przesuwał 10 centymetrów poza granicę głębokiego wykopu. Że to jest nieoznaczone odpowiednio i tak dalej. Ona mówi, to według pana jest nieoznaczone. No dobra. I tak ja mówię o tej barierce, że autobus przyjeżdża, ona się pyta, czy ja potrzebuję pomocy medycznej. No to ja do niej mówię, a to pani chyba potrzebuje, a czy pani potrzebuje pomocy medycznej? Ona mówi, grzeczny i tak dalej. I to jest właśnie ten cały Sutryk, to cały Wrocław. Człowiek dzwoni z dobrymi intencjami, że tam jest niebezpieczeństwo, bo autobus nie może przejechać żaden, ruchliwe jest. Ktoś będzie szybko jechał, lampa, która tam jest zainstalowana, zgasła, kompletne ciemności, nie ma znaku ostrzegawczego wcześniej o tym. No kompletnie źle oznakowane to. To człowiek dzwoni, to zamiast podziękować, bardzo panu dziękuję, załatwimy, wystrzemy tam straż miejską od razu i policję, żeby to zabezpieczyli, zrobili objazd czy coś i ukarali sprawcę, to ta się pyta, czy ja potrzebuję pomocy medycznej, czyli czy się leczę, co nie? No i wziąłem, odłożyłem tą słuchawkę, się pyta, jak nazywam się. Odłożyłem tą słuchawkę w ogóle i koniec. I dzwoniła jeszcze do mnie parę razy. Jak ktoś się, powiedziałem, jak ktoś się wpieprzy, to będzie pani sprawa, nie moja. No i tak tutaj ten Sutryk działa w tym Wrocławiu, co nie? Jest październik, a ja od maja, od połowy maja, od 14 czy od 15 maja mam wybitą szybę w jednym oknie i w drugim oknie i sprawców nie ma. Prawda? Chociaż wiadomo, kto to zrobił. Ja uważam, że Sutryk jest najgorszym prezydentem, jaki był. Zadłużył Wrocław razem z tym, <clears throat> z Radą Miejską, z radnymi miejskimi. Nic nie robią, tylko zadłużyli Wrocław, nie, a wcześniej jeszcze dołożył się, wcześniej zaczął zadłużać poważnie Dutkiewicz i nic nie zrobił, żeby ograniczyć zadłużanie Wrocławia, a wprost przeciwnie, jeszcze dalej robi jakieś głupie roboty. Teraz tam robią Jakieś miejsce, kibel robią, czy coś tam dla tych z MPK, czy pokój oczekiwań, pokój do spania, prawda, bo są zmęczeni, muszą wypocząć na tym, na Brochowie tam. I rozkopali całą drogę. I koszt tego samego przyłącza, to już pół roku temu było 400 tysięcy, 40 tysięcy, a teraz jeszcze będzie dużo więcej, bo tam jeszcze woda dochodzi, to kanalizacje, miejsca spania i tak dalej, będą tam siedzieli. No nie, będą wypoczywać kierowcy. Dziękuję.